Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Minecraft Pocket Edition. Lecimy sobie z kolejnym. E, dzisiaj nie przygotowałam tego domku, nadal, mimo wszystko. E, czy my jesteśmy nocą, czy my jesteśmy za dnia? No tak, oczywiście, wiem, musi się cały telefon ściąć. Czy to są moje zwierzęta, czy jest noc? Jest dzień. E, czyli spałam, okej. E, już Wam powiem, co będziemy robić, tylko mm, poczekajcie. Ja sobie muszę bardziej słuchawki założyć albo zgłośnić Minecrafta. Także no, muszę sobie zgłośnić, tak się na słuchawkach. Um, kilka rzeczy. Dobra, powoli, bo plan jest taki, że ile mamy drewna? <clears throat> Brzozowego najlepiej, bo nie lubię brzozowego. Tu jest brzozowe. Zrobimy tak. Nie szkoda mi tego ładnego drewna. Ja wiem, ja jestem dziwną. I teraz tak. Um, dokładnie tak. I już wam pokażę, co chcę zrobić. To odkładamy. Bierzemy sobie dwa węgielki. Myślę, że na tym etapie już wiecie, co chcę zrobić. Przepalę po prostu drewno na węgiel. Ponieważ gdyż iż już wam wytłumaczę, co będziemy dzisiaj robić. Drzewa nie urosną nam od tak, a więc oznacza to, że mam za małą skrzynkę. Definitywnie. Oznacza to, że nie mieszczę się w skrzynce. Nie to oznacza, ale to też. Yy, chyba muszę zrobić w takim razie kolejną skrzynkę. Nie lubię tego robić, takiego, wiecie, rozrzucania, no ale trudno. Zrobimy sobie kiedyś piękny magazyn, wszystko będzie tak jak trzeba, tylko najpierw musimy się jakoś odrobić. Hmm, chciałabym otworzyć mój ekwipunek. Okej. I gdzie ja się mogę rozłożyć z tą skrzynką? No dobra, może być wyżej. Yy, wyżej, tu. Yy, I na razie zrzucimy sobie wszystko, co tu mamy. Niektóre rzeczy będą się powtarzać, yy, wiem, zdaję sobie z tego sprawę. Będziemy się tym martwili innym razem. Teraz nie mam czasu się tym martwić. Chodźmy na... A mnie te... Moje... A mnie denerwują te dwie stworzenia. Dwa stworzenia, sorry, nie dwie. Idziemy sobie to tutaj wysadzić gdzieś. Bo to trzeba wysadzić w miejscu, gdzie nie będzie się z niczym stykało. Bo to rośnie naprawdę obszerne i nie chciałabym mieć, dobra, niech urośnie tu, bo będą koło siebie to mogło być. Nie chciałabym mieć później problemu pod tytułem, jak się tego pozbyć. Dobra, weźmy sobie tak. Zetniemy te dwa drzewka i pójdziemy do kopalni, podczas gdy te drzewa będą rosły. Um, mimo że te różowe rosną bardzo szybko, to... Um, dobra, odsadźmy. To mimo, że rosną bardzo szybko, potrzebuję czasu tak czy siak. Tam coś urosło, nie urosło. Dobra, ja poczekam, aż to opadnie, w sensie nie poczekam. Jak opadnie, to wtedy zetnę kolejne, żeby je w jednych miejscach ścinać. Mm.
Ładnie to wygląda, ale to drzewo tam ołysiało z jednej strony. Trzeba będzie, tak jak wspominałam, podreperować. Zamknijmy to. Tutaj mogę wsadzić to. Weźmy sobie to. Ja bym sobie jeszcze mimo wszystko zrobiła kilof. Yy, wiecie. Wszystkie kilofy wykorzystam. Wszystkie wykorzystam. Nie ma co. Tylko chciałam sobie zrobić jeden. Co ja wziąłem? Całe żelazo wziąłem ze sobą? Co? Całe żelazo, okej. I teraz tak. Mm, w ten sposób zrobimy. O, pięknie. E, ale ja nie mam jedzenia. Co ja zrobiłam, że jedzenia nie mam? Nie przepaliłam jedzenia. To się ładnie wybraliśmy. Um, o, w sam raz, dzięki. Mordeczko, to zabieram. Um, czekajcie. Ja się muszę zastanowić, co ja robię. Jeden tu, to tu i nam się przepali mięsko. Um, pochodnie sobie zróbmy. Wszystkie. Bo po to zrobiłam to drewienko, żeby drewienko, um, węgiel drzewny. Po to zrobiłam, aha, jeszcze mamy węgiel drzewny na trzy, także mogę sobie wziąć stąd, z tego przerobić na patyki. I nie, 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 nie z tego. Najpierw wykorzystam to drewno, bo ono jest, te dwa drewna to jest po prostu, nie mam co z tym zrobić. I, i chciałam powiedzieć, strata yy, wszystkiego, strata drewna i, i nie, dobra, nieważne, nie odzywam się, nie mogę się wysłowić normalnie dzisiaj. W związku z tym, że jest to drewno niepotrzebne, bo nie zamierzam go używać, to przerobię na patyki, które są bardziej przydatne. To chciałam powiedzieć, dokładnie to chciałam powiedzieć. Zrobiłaś to jedzenie czy nie? Cztery. Powoli sobie levela zbieramy. Uwierzcie mi, że w tej grze zbieranie levela jest strasznie trudne. Um, z rodzeństwem próbowaliśmy, nieraz wyciągamy, bo mamy już tak, no naprawdę dokokszone to. I na przykład wyciągamy stak y, ziemniaków z, wiecie, z... Nie wysłowię się, nigdy się po prostu nie wysłowię. Wyciągamy stak ziemniaków z piecyka i daję to na przykład tylko pół tego paseczka, także takie średnie. Nie podoba mi się to, że już jest ciemno się robi. Chociaż tak jeszcze, no dobra, nie ma... Muszę sobie wszędzie zrobić wejście. I ja planowałam, wiecie gdzie zejść tutaj. To jest najbliższa w sumie jaskinia. Tylko żeby nie oberwać. Strasznie tu harczą i nie wiem, czy to dalej moje papuszki, czy już nie moje papuszki. I teraz uwaga, moi drodzy, będziecie strasznie na mnie krzyczeć, ale ja muszę mieć wszystko tak wyoświetlane, że mucha nie ma po prostu pytania, co ja tu robię. Ty do mnie nie celuj. Ja mam zawsze tak wszystko wyoświetlane i jak ja idę, to po prostu pięć staków. A to co? To są same pochodnie. Dobra, powoli chodźmy. Mm. Chodźcie powolutku, powolutku, powolutku. Wszyscy zdążycie. Nie martwcie się. A co ty swojego kolegę trzymasz w ramionach? Ja wiem, że, że, że pewnie byliście zżyci, ale bez przesady. Be, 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 Beśka.
Au. Dobra, kości złości. Nie macie. Wow. Dobra. Nie macie, Basiu. Jest po problemie. Tu mamy złoto, znaczy żelazo, nie złoto, żelazko. Dobra, oświetlmy. Ja muszę mieć wszystko na tip-top. Ja muszę mieć sto procent pewności, że tam się nic nie czai, nie? Dobra, czyli z tej strony nic mi nie grozi, okej. Bardzo dobrze. Z tej strony? Czuję się niepewnie, bo wiecie, jak się idzie jednak z kimś, tak mi coś tu huczy strasznie. Jak się idzie z kimś, to się człowiek czuje raźniej. Naprawdę. Tylko tyle. Ja nie lubię strasznie tych dźwięków z cave'ów. Są okropnie... Tam jest kamień. O, kamień. <laughs> Tak, tam jest kamień, no na pewno. Mhm. Dobra, nieważne. Weźmy sobie to. I tak pozbieram trochę tego kobla, bo póki co jesteśmy na etapie, gdzie kobla nie mamy za dużo, więc... Y, oj, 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 jakie ścinki. Teraz jest cenny. A za jakiś czas to będę go wyrzucała po prostu kilogramami. Chyba że zrobimy sobie taki sposób podróżowania, jak ja sobie ogarnęłam z rodzeństwem, mm, czyli mostami. I aktualnie jestem na takim tym, że kończy nam się właśnie cobblestone. Także uwierzcie, że jest to możliwe. Jeszcze tak się rozglądam, ja jestem ogólnie ślepa. Ojejciu, przepraszam was, niechcący uderzyłam w mikrofon. Ogólnie nie widzę tak, jak powinnam widzieć, jak zdrowa osoba. Weźmy sobie tym. Wykopmy się. Zawsze to coś, a musimy go i tak zniszczyć. Yy, I teraz tak, gdzie ja to mam? A idźcie wy wszyscy. To odmieńmy, to też wrzucę do ekwipunku. I wspinamy się. To jest taki mój ulubiony sposób, bezpieczny, że tak powiem, gdzie nie niszczymy terenu, nie zaśmiecamy sobie ekwipunku, a wydostajemy się. Oj, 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 ale mi ścięło. Zniszczmy to. Nie, ja będę musiała po to schodzić, nie? Trudno. W chwili obecnej węgiel jest po prostu e, bardzo cenną rudą i nie ma co marudzić. Mm, mhm, trzeba po niego zejść. To jeszcze to wykopię. Czekajcie, to wykopię tym. Zniszczy się już? A, jeszcze nie. Jeszcze daję radę. O! Spadłam. Trudno. Lecimy dalej. Którędy mogę wyjść najszybciej? Chyba dalej tędy. Czyli ponownie kopiemy się w ten sam sposób, co przed sekundą dosłownie. Raz, dwa, trzy. No i zniszczył się nasz kilofik. Bardzo dobrze, bo będziemy mieli miejsce w ekwipunku w końcu. Tak, dosłownie idziemy w tę samą stronę, co poprzednio. W takim razie y, musimy ten mój pomysł anulować i zrobić coś innego, czyli kopalnię w dół pod naszym tym. Chociaż, no właśnie, nie jestem pewna, jak ja chcę to kopać. O, proszę bardzo, jak mi pięknie drzewka wyrosły. Nie jestem pewna, jak ja chcę to kopać, bo wypadałoby już tak docelowo się tą kopalnią zająć, ale w związku z tym, że mieszkamy na drzewie, jest to nieco problematyczne, bo yy, nie mam sadzonki tego drzewa chyba, nie?
Nie mam, no. Ale mam napierśnik. Biorę sobie napierśnik. Wybaczcie, że mówię po polsku. Chestplate, sorry. Ale przez mojego brata się przyzwyczaiłam, bo ja jestem typem osoby, która grała w Minecrafta, jak była angielska wersja, a mój brat grał już typowo polskie. Dlatego on mówi po polsku, ja mówię po angielsku i nie potrafimy się dogadać, a teraz w ogóle mam Minecrafta po polsku, bo nie ustawiałam tego, samo się ustawiło. Ale jak już się ustawiło, to wiecie, już tak po prostu gdzieś tam zapomniałam o tym i, yy, i przywykłam po prostu. Dobra, lecimy. Raz, dwa. A, to już jest zrobione. Dobra, zaczyna się zmierzchać. Matko droga, jak pięknie zmierzcha. Gdzie jest zmierzch? Ja kocham patrzeć na wschody i zachody słońca. To miejsce jest tak... Gdzie jest zachód słońca? Tam jest zachód słońca. O, jak pięknie, ja nie mogę. Kocham zachody słońca. Dobra, w związku z tym, że za chwilę zaczną tutaj latać potworki, to ja szybko pójdę spać. I niestety, to moja ulubiona rzecz, czyli siedzenie po nocach i robienie różnych rzeczy w nocy właśnie w Minecrafcie tutaj odpada, bo mamy kogoś takiego jak, tylko tyle drewna, serio, jak te, jak one się tam nazywały? A, to tutaj jest niebezpiecznie, okej. Mm, tam jest sadzonka? Aż tak? Serio? Dobra, za chwilę to wszystko będę brać, bo zjem mnie coś i, i tyle z tego dobrego będzie. Nie wiem, o czym mówiłam, musicie mi wybaczyć. Mm. Źle zapostawiłam te drzwi i nie mogę ich normalnie zamknąć. Spać. Idziemy spać. O, już myślałam, że coś mi się wyłączyło. Okej. Zjemy ze schabowego. Zawsze warto coś dobrego. Wyjdziemy moim wyjściem awaryjnym. Tak, o, tam jest, widzicie? Upiorka. Tam jest upiorek. Upiorek, potworek. Tam są dwa upiorki, potworki. Tu na górze owca tylko chodzi. O, cześć młody. Chodź. Chętnie sobie przytulę expa od ciebie. A psy możemy karmić zgniłym mięsem? Nie, żebym chciała je zatruć czy coś, ale nie potrzebuję tego mięsa, a muszę coś z nim zrobić, nie? O, tu jesteś jeszcze, chodź, też cię przytulę. Ałaj. Nie, ty nie musisz mnie przytulać, ja cię tylko chciałam przytulić. No i zastanawiałam się po prostu, jak zrobić... E, jak zrobić e, kopalnię, żeby miało to ręce i nogi. Właśnie o tym mówię. Ja niespecjalnie będę tu zbierała po prostu las tych drzew. I nic z tym nie da się zrobić. Ja sobie, wiecie co? Posadzę sobie je tak. Niech sobie tu rosną. Um, a to jedno biedne, nieszczęsne drzewko, które mi urosło. Gdzie cię mogę posadzić? Nie mogę cię nigdzie posadzić, bo wszędzie będziesz yy, biedna. Mm, więc yy, co? Więc w sumie Więc w sumie, w sumie, wypróżnijmy się tu. Yy, tu mamy dżunglowe, brzozowe, zwykłe. Dobra, na razie w ten sposób. Później będę bawiła się w mm, segregowanie. A nie, to było ten. Dobra, tu, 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 tu. To sobie, kotleta muszę sobie zostawić. To tutaj nic mi nie wypadło cennego za szkieleta. To w sumie mogę przepalić jednym tym. Ale wiadomo, że się wszystko nie przepali. The fuck? Ale zawsze coś. I teraz zrobimy tak. Czekajcie, bo tu były drabiny, nie? Weźmy sobie drabinę. I teraz pytanie, czy ja chcę robić w dół drabinę? Schody bym sobie zrobiła raczej. Dobra, no ale tu zrobimy drabinę przez dirta. No, w dół. Raz, dwa, trzy. Ja wiem, że nie wolno kopać pod siebie. Ja to wszystko wiem. I teraz zrobimy po prostu tak, nie? Tu, w bok. Tak podejrzanie jasno mi się tu zrobiło. I lecimy się po prostu tak wykopiemy. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Na razie kopiemy się zwykłym kilofikiem, w sensie kamiennym. I, i zobaczymy, dokąd dolecę. Myślę, że za chwilkę się odezwę. Okej, wróciłam do siebie, bo skończył mi się kilof. I poza tym, że skończył mi się kilof, no to e, nic się tam w sumie nie zna, nic nie znalazłam, ale jakieś takie dziwne dźwięki tam były, a ja strasznie nie lubię dziwnych dźwięków. Także, no, także tyle się wydarzyło. I urosło nam kolejne drzewo. Te drzewa rosną w naprawdę zastraszającym tempie. Także nie dziwi mnie to w ogóle. Tam, te drzewa dwa już nam urosły w ogóle. Okej, okej. Chodźmy zabrać to drzewko. Się zastanawiam cały czas, czy tu rosło nam to dżunglowe i czy ja je yy, ścięłam? Czy nie wiem, bo tak przypominam sobie, że było tu dżunglowe drzewo, które miałam wykorzystać do naprawy naszego tego, ale nie ma go. Po prostu go tu nie ma. Świnia jest za to. Mm, zbierzmy sobie to. Na razie nie sadzimy, niech nam to wyrośnie wszystko, co tu jest. A później będziemy sadzić. Myślę, że to jest dobry pomysł. Mm, powinnam dać do przepalenia teraz jedzenia trochę, bo żelazo się już tam pewnie skończyło przepalać, um, ale to na pewno ogarniemy. I kolejna rzecz, która mi się przypomniała, uświadomiła, powinniśmy w sumie wziąć się, um, kurde, poszukać sobie wody, nie? Żeby zrobić wodę. <laughs> To logiczne. I zrobić farmę. A jakbyśmy zrobili farmę, to Bo nie, nie wiem, gdzie nie byłam i gdzie mogę szukać wody. Na pewno przez dżunglę powinna jakaś rzeczka płynąć. Chodźmy tam, tak szybko, szybko. Póki jeszcze dzień nam pozwala, chociaż już tak pewnie niedługo będzie się kończył. O, kolejny piesio. Niestety nie mam nic, żeby cię zabrać, słodziaku. Mm, a mam jednego kompana, który nie jest do końca przydatny. Ja odłożyłam to, prawda? Proszę, papuszko, nie odlatuj. Zostań. Shit. Szybko. Biegniemy. Biegniemy po ziarenka, będziemy mieć papugę. Szybko, szybko, szybko. Tam jest nasze drzewo, nasz drogowskaz. Szybciej. Halo. Szybciej. Ona nie, ona nie zginie, prawda? Ona nie zginie, ona będzie tam. Szybko, lecimy. Po nasionka. Szybko, szybko, szybko. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, asap. Tutaj szybko. Mm, tu mamy nasiona i mogę tak. Podmienimy kotleta. Nie potrzebuję kotlet. Czemu wziąłem kwiatki? Ja nie chcę rozmnażać pszczół. Gdzie są nasionka? Tu są nasionka. Lecimy szybko. Szybko, szybko, szybko. Kolejne drzewo nam wyrosło. Ja cię kręcę. Mówiłam, tych drzew jest zatrzęsienie. Szybko. Ona była po skosie tam. Będziesz tam. Wierzę w to, że tam będziesz. Szybko lecimy, lecimy, lecimy. Nie zdarza się z tym drzewem. Szybko. Papuszko, widzę cię, widzę cię, widzę cię. Będziesz moim zwierzątkiem. A, ja się stresuję. Jest tylko kolorowa papuga w grze. Zuza. To był kwiatek. Tak, teraz to z niczym wypadałoby zapalić mojemu umysłowi. Za to, że tak mnie... Myślałam, że to jest ten ul. Gdzie jest pa... No, kurczaki. Chciałam papuszkę, nie kurczaka. Chociaż mogłabym was hodować. I miałabym z was... Yy, miałabym was więcej, miałabym mięso. Możecie ze mną przyjść, jak chcecie. Nie mam płotków, co prawda. Ja chcę papugę, no. Dosłownie odbiegłam od domu kawałek i już jej nie ma. Muszę nosić ze sobą tę ziarenkę cały czas. Chodźcie. Was też przygarnę. No to mała owca jest. Wpidajała coś. No chodźcie, chodźcie, kurczaki. No, poczekam na was, nie śpieszy mi się, chodźcie, żebyście nie straciły mną zainteresowania. Będziemy bardzo powoli szli. Zatrzymam się przy drzewie. Myślę, że wystarczy, jak na was. Na wasze kurze muszczki. Chodźcie. Ja wiem, ktoś powie, czemu obrażasz kury. Nie wiem w sumie. Chciałam powiedzieć, bo mogę, ale nie mogę, no. Nic mi nie zrobiły. Boź, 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 bo jak pięknie. Kocham zachody słońca, kocham zachody, kocham wschody słońca. A w Minecrafcie to jest w ogóle... Tam jest taka ciemno-niebieska. Ja mam ciemno-niebieską właśnie w domu. Na moim prywatnym sejmie. Nie polecam. Znaczy, mamy dwie, które zachowują się dokładnie tak samo jak ona, czyli ubarwienie nie ma wpływu na poziom I Q.
Nie wiem, czego się spodziewam po upierzonym łebku. A, a ta druga to gdzie? Kura, halo, szybko, chodź. A, póki jeszcze nie straciłam cierpliwości, póki nic mnie tu nie zjadło, szybko idziecie. Nie wiem, gdzie ja was zamknę, nie mam pojęcia. Nie osądzajcie mnie. Mogły za mną nie iść. Chodźcie. No chodźcie. O, wy nie takie głupie. Co ja mam zrobić? Czekajcie. Wchodź tam, raz. Ty też tam wchodź, no. Chodź tam, dwa. Super, mam dwie kury. Później was rozmnożę. Muszę iść do domu. Zanim mnie coś zje. Przy moim szczęściu to zje mnie kwiatek. Okej, to co na dzisiaj to było tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i do usłyszenia już niebawem w kolejnych. Cześć, pa pa!